Hej, cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Mateusz i dziś pokażę wam, jak bez żadnego trudu pokonać najmocniejszego bossa w grze, czyli Wolverina. Lecz zanim zaczniemy, chciałbym cię prosić o zostawienie łapki w górę oraz subika z dzwonkiem pod tym filmem. Wpadnij też na mojego Instagrama i naszego Discorda, do wszystkiego linki znajdziecie w opisie. Dobra, więc pierwsze lecimy sobie na miejscówkę, którą są takie dwie małe wysepki. Są one niedaleko gasnących gai, lecimy sobie na tą większą. Lądujemy sobie na ten domek, tutaj powinniśmy mieć skrzynkę, lecz nie zawsze będzie oczywiście. Otwieramy sobie, bierzemy sobie wszystkie bronie, bierze sobie w moim przypadku poty, piję sobie, rzucam sobie splaszę, biorę sobie dysko bombę, na Wolverina to jest bardzo fajna sprawa. Tutaj jakieś można macy sobie pozbierać i głównym celem, po co tutaj polecieliśmy, jest helikopter, który wam bardzo łatwiej zobaczycie w późniejszym czasie. Jak widzicie, ja miałem typka, także ja zostałem, jeszcze go sobie dobiłem. Wy nie musicie, nie jest to wymagane. Helikopter jest z tej wyspy tylko wymagany, dobra. Lecimy sobie w stronę siorbanych szuwarów. Możecie też przystąpić na tą mniejszą wysepkę, jeśli macie jakieś słabe bronie, chociaż mi sama pompa wystarczy, dobra. Lecimy sobie na siorbane szuwary. I teraz macie na ekranie, jak powinniście lecieć helikopterem, żeby znaleźć Wolverina, jeśli oczywiście ktoś go nie zabił. Dobra, jeśli tutaj na bagnach nie ma Wolverina nigdzie, nie pływa on nigdzie, bo on może pływać, to lecimy sobie na Piszczącej Puszczy i latamy sobie nad Piszczącą Puszczą. I warto tutaj wspomnieć, żeby włączyć sobie opcję dla niesłyszących, ponieważ ona nam daje taki radar, a kroki Wolverina są bardzo głośne, dlatego możemy go szybko wykryć. Jak widzicie, ja już go znalazłem. Jest on tam i zbudowałem sobie takie coś. Po co mi takie coś? Ponieważ on mi na to nie wejdzie. Najlepiej jeszcze zniszczyć tę rampę tutaj, co właśnie jest taka już niedobita, i po prostu sobie sam niszczę Wolverina i on mi nic nie może zrobić. Bo on jak podbiegnie, już jest koniec tak naprawdę. I jak widzicie, tak łatwo sobie zabić Wolverina. Jest to bardzo proste. Po prostu ważne, żeby sobie zbudować taką rampę, podłogę, rampę, podłogę i zniszczyć tą jedną rampę i spokojnie on wam nie wejdzie, a wy sobie go dobijecie. Także to będzie na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika. Możecie mnie dodać do znajomych w Fortnite, Mateuszek podłoga ety2, a ja się z wami już będę żegnał. Cześć!